Hej kochani, z tej strony Kaszutek. Dzisiaj dla odmiany mam dla Was foldery do przechowywania wykrojników. Zapraszam do oglądania. Do wykonania moich folderów potrzebne mi będą wycięte na wymiar podkładki z grubszego kartonu, samoprzylepne arkusze magnetyczne, gruba przezroczysta taśma i nożyczki. Do dzieła! Jak wiadomo, każdy scrapbookowicz zmaga się z najostrzejszym narzędziem świata. Nie nożyczkami, nie igłami, nie nożykami, tylko krawędziami papieru. To samo tyczy się kartonu. Tak więc, aby uniknąć dodatkowych okaleczeń, oklejamy taśmą każdy brzeg kartonowej podkładki. Robię to na leżąco, nie w powietrzu, bo w powietrzu zaraz porobią się jakieś bąble. A jednak warto, żeby to wyglądało w miarę estetycznie. Zbędne końcówki odcinam. Oczyszczam kolejny brzeg i również go zaklejam. To samo robię z pozostałymi brzegami. Oczywiście, jeżeli macie ochotę, możecie ozdobić tyły, ale mnie się podoba wersja pół eko, więc zostanie tak jak jest. Kiedy kartonik jest już oklejony z każdej strony, czas na przymocowanie arkusza magnetycznego. Są one dość cieniutkie, ale całkiem nieźle trzymają wykrojniki. Jedna kartonowa podkładka to jeden magnetyczny arkusz. Gdybym dotykała jedną stroną zapełnioną wykrojnikami do drugiej, wówczas wykrojniki mogą się stępić, a tego byśmy nie chcieli. Jak widzicie, podkładka kartonowa została wycięta tak, aby minimalnie wystawała poza arkusz magnetyczny. Aby przykleić elegancko magnes, nie odklejam całego zabezpieczenia, tylko kawałek. Po czym odklejoną część zaginam.
Teraz przykładam magnes do kartonu i równam tę część, która jeszcze ma zabezpieczenie. Kiedy jestem już zadowolona z efektu, przyklejam górną część. Następnie wystarczy tylko odchylić magnetyczny arkusz, pociągnąć resztkę zabezpieczenia, wygładzić i zrobić test, czy działa. Jak widać, działa. Foldery gotowe, czekają na nowe wykrojniki. Mam nadzieję, że dostarczyłam Ci odrobinę inspiracji. Po więcej pomysłów zachęcam Cię do pozostałych moich filmów. A teraz dziękuję Ci za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!